Cześć Wam. Dzisiejszy odcinek taki specjalny i taki w ogóle totalnie niepasujący <laughs> do moich poglądów i do tego wszystkiego, co robimy. Może zacznę od tego, że tu stoi moja prawdziwa miłość. Mercedes W dwieście dwanaście, przedlift z silnikiem V osiem o mocy trzysta osiemdziesiąt osiem koni, pojemność pięć i pół litra. To jest to, czym żyję i co kocham i ja tego nie zmienię. Natomiast jak to mój przyjaciel Maciej mówi, pozdrawiam cię tu serdecznie, no niestety Excel, tabelka skłoniła mnie do tego, co zrobiłem. No i zaraz Maciej wam tu pokaże, co się u nas pojawiło. Jeździmy autem elektrycznym. Muszę, muszę się wam przyznać, że przez ostatnie dwa lata życia jakoś tak się udało, znaczy tak wyszło, że, że chyba z dziesięć osób zaraziłem autami elektrycznymi, mimo że jestem ich wrogiem teoretycznie. <clears throat> Więc ja dzisiejszy odcinek poświęcę nie Citroenowi C cztery, którego mam, E C cztery, tylko poświęcę go jakby ogólnie autom elektrycznym, bo też od czasu jak ten samochód się tu u nas pojawił, to dużo znajomych mnie o to pyta, pyta, co zmieniłeś podejście, pyta o to, czym to się je, jak to wygląda. Więc ja wam powiem tak od kuchni, użytkujemy go już chyba z dwa albo trzy tygodnie, zrobiliśmy nim już ponad dwa tysiące kilometrów. E, powiem wam od kuchni o aucie elektrycznym. Więc jak ja dzisiaj bym mm, mieszkał z moją żoną w domu, bylibyśmy w dwójkę i mielibyśmy mieć jeden samochód, to na pewno był to, byłby to ten Mercedes. Nawet bym o tym samochodzie nie pomyślał. Ale przez to, że my dziennie jeżdżąc po różnego rodzaju części, czy użytkując samochód prywatnie, robimy nieraz pięćdziesiąt kilometrów, nieraz robimy sto pięćdziesiąt i mamy trzydzieści kilowatów fotowoltaiki na dachu. I ten prąd nam przepada co roku, bo, bo go nie byliśmy w stanie zużyć, po prostu prze-, przewymiarowałem fotowoltaikę. No stwierdziłem, że jedynym sposobem na wykorzystanie tego takim rozsądnym to jest samochód elektryczny. No i go kupiliśmy. Tutaj jak przyjeżdżacie, zadajecie dużo pytań, ale powiem wam, co to jest auto elektryczne. Ono się naprawdę niczym nie różni od samochodu osobo-, zwykłego z silnikiem spalinowym, z automatyczną skrzynią biegów, bo ten samochód, każdy elektryk praktycznie ma automatyczną skrzynię biegów, to wyglo-, wynika z jego konstrukcji. I jazda tym samochodem się naprawdę nie różni niczym od samochodu z silnikiem spalinowym, z automatyczną skrzynią biegów. Bo są ludzie, którzy myślą, że nie wiem, elektryk to, no, to jest zwykły samochód, normalnie jeździ. Teraz jeżeli chodzi tutaj o moc tego silnika, on ma sto trzydzieści sześć koni. I teraz sto trzydzieści sześć koni, dużo, mało. E, zależy w jakim aucie, bo w elektryku moment obrotowy, nie wiem jaki to jest moment obrotowy, więc tego teraz nie powiem, jest dostępny od samego zera. Zwykły silnik musi się wkręcić na jakieś obroty, żeby mieć swój maksymalny moment, a tu mamy dostępny moment od samego zera, jest cały czas liniowy do samego końca i to powoduje, że od zera do pięćdziesięciu w mieście to ten samochód naprawdę objeżdża auta, które mają po trzysta koni. Do pięćdziesięciu na godzinę zaznaczam, nie? Żeby ktoś tam nie szukał, że ja gadam głupoty albo nie chciałem czegoś udowodnić. Samochód na miasto idealny, do jazdy w promieniu pięćdziesięciu kilometrów idealny, rozpędza się nawet do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, gdzie jest ograniczony elektronicznie i naprawdę osiąga tą prędkość bardzo szybko, nie trzeba za tym czekać długo. To tyle o mocy tego silnika. Baterię mam pięćdziesiąt kilowatów, bo wszyscy, kto, każdy, kto kupuje auto elektryczne, to mnie pyta o pojemność baterii, żeby była jak największa, jak największa. Ja mówię, a jak jeździsz tym samochodem? On mówi, no dziewięćdziesiąt pięć procent jeżdżę do pracy, na przykład czterdzieści kilometrów. No to po co ci w ogóle taka duża bateria? Po co ją wozić? Po co wydawać pieniądze? Bo trzeba zaznaczyć, że jeżeli chcemy zwiększyć baterię, no to musimy już w tym aucie, na przykład jest jedna i jedyna, teraz zmienili, bo tu jest pięćdziesiąt, w nowym modelu jest chyba pięćdziesiąt pięć, ale to jest mała różnica, ale jak już chcemy mieć baterię siedemdziesiąt pięć kilowatów, no to już występuje w droższych autach, więc moim zdaniem nie warto. I teraz następne pytanie jest takie, nie, nie warto wydawać tyle pieniędzy, bo my ten samochód kupiliśmy z dwa tysiące, to jest chyba dwa tysiące dwudziesty drugi rok, on był zarejestrowany w dwudziestym trzecim, auto było użytkowane dwa lata, zrobiło trzydzieści kilometrów. Myśmy to kupili w autoryzowanym salonie Sztukowskiego za siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych brutto, czyli tak naprawdę za połowę ceny. W ogóle nie wzięliśmy żadnego dofinansowania, bo po prostu chciałem to tak kupić, w razie czego jakby nawet się do niego zraził, to móc go sprzedać. Chciałem, żeby był mój, żebym nie musiał jeździć dwa lata i żebym nie musiał albo wyjechać tych kilometrów, albo ich nie przekroczyć. Po prostu stwierdziłem, że pierwszy elektryk to będzie nasz. Moim zdaniem ta cena była po prostu bardzo okazyjna. Patrząc na to, kiedy nowy kosztuje sto pięćdziesiąt tysięcy, do tej pory w życiu jeździłem cały czas nówkami i to właśnie ktoś po mnie korzystał, jak ja go sprzedawałem dwuletniego z tego rabatu, który ja właśnie tu uzyskałem, bo ktoś za niego kiedyś zapłacił jakieś pieniądze, a ja go teraz kupiłem powiedzmy za pół ceny katalogowej, więc cena była rewelacyjna. I teraz wrócę do tej baterii. Nam by starczyła nawet bateria trzydzieści kilowatów i to by nie było żadnego problemu, bo co podjeżdżamy autem, no to włączamy ładowanie, ładujemy. Oczywiście wiem, że jest mowa, żeby nie ładować do stu procent, tylko do osiemdziesięciu procent. Natomiast A propos tej pojemności opłacania się używania elektryka. Jak ja miał mieć elektryka, który ma baterię siedemdziesiąt kilowatów czy osiemdziesiąt, nim jeździć i go ładować na słupkach gdzieś i płacić na, na ładowarkach i płacić za to, to to się w ogóle nie opłaca. To naprawdę nieraz wychodzi taniej ta V osiem i dlatego mówię, że na trasy to tylko i wyłącznie V osiem, a to jest cudowny, idealny samochód, który się nadaje do jeżdżenia w koło komina albo na, do jazdy do pracy. Wtedy nie musimy mieć tej baterii, nie musimy za to przepłacać gdzieś dłużej, możemy go codziennie ładować. I jak pytacie, czy opłaca się elektryk, ja się w ogóle nad tym nie zastanawiam, bo jak ja bym nie miał fotowoltaiki, to to auto by tu w ogóle nie stało. Stoi tylko i wyłącznie w związku z tym, że mamy fotowoltaikę i nie płacimy nic. Ta jazda tym samochodem dosłownie nas kosztuje nic. I tylko dlatego ten elektryk tu stoi. I jak się zastanawiacie nad zakupem elektryka i macie fotowoltaikę i zostaje wam prąd, to się nie zastanawiajcie. Jeżeli macie do przejechania dziennie trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt kilometrów, no to to jest cudowne auto. Nim się nawet zajedzie do Wrocławia i z powrotem, ale ja bym chyba nim do Wrocławia nie jechał, żeby się zastanawiać, czy muszę dusić na gaz, czy nie, czy, mu, czy muszę jechać osiemdziesiąt, czy muszę włączyć klimatyzację. Prawda jest taka, że jak ja jadę tym autem, to korzystam z jego mocy w stu procentach. Ja w ogóle nie patrzę, jak szybko spada bateria, bo podjeżdżam i znowu go ładuję, więc nie jeżdżę nim ekonomicznie. Nigdy na tej, na, nam tej baterii nie zabrakło do tej pory. Raz Baśka, moja żona, przyjechała i tam zostało jej chyba na czternaście kilometrów. A to się raz zdarzyło i to też wynikało z naszych zaniedbań, że nie podłączyliśmy do ładowania. Więc czy ja polecam elektryka? No, na drugie auto, jak macie fotowoltaikę, to jak najbardziej, bo to nawet nie tyle ja polecam, co Excel i wyliczenia, że to się naprawdę opłaca. Jeszcze jedna rzecz. Mówicie o baterii. Czy ty się nie boisz tu o baterię? Nie, nie boję się, nie myślę o niej, bo teraz tak, nawet jak mój przyjaciel Maciej mówi, Kuba, ładuj do osiemdziesięciu procent, bo uszkodzisz tą baterię. Ja wam powiem tak, to jest samochód, który jeszcze ma, on y, był zarejestrowany dwa lata, a właśnie gwarancja w Citroenie y, płynie od momentu rejestracji, y, czyli samochód ma jeszcze, z tego co dobrze mówię, sześć lat gwarancji i ma gwarancję na sto osiemdziesiąt kilometrów na tą baterię. To naprawdę się nie będę przejmował tą baterią, bo y, zanim ja zrobię sto sześćdziesiąt kilometrów czy sto osiemdziesiąt tysięcy, sto osiemdziesiąt tysięcy tym samochodem, to ja już na pewno ten samochód zmienię na jakiś inny. Więc po prostu korzystam i się cieszę. Nie mamy już gwarancji mechanicznej na ten samochód, natomiast na baterię jest jeszcze gwarancja sześć lat do stu osiemdziesięciu tysięcy. W ogóle o tym nie myślę, ładuję go yy, kiedy potrzebuję i jak się nieraz naładuję do pełna, to się w ogóle tym nie przejmuję. Ładuję go za darmo, jeżdżę za darmo. No i to jest świetne w tym elektryku. A kocham V osiem, żeby było jasne, nie zmieniłem poglądu. Irytują mnie te wszystkie wyświetlacze elektryczne, wyświetlacze L C D zamiast liczników, natomiast no w elektryku to jeszcze jakoś pasuje, powiedzmy, że, żeby, że nie ma zwykłych liczników, tylko mamy wyświetlacze.
Jednak ja wolę zwykłe liczniki, wskazówki i V osiem. A jak macie fotowoltaikę i marnuje wam się prąd, to polecam elektryka. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, że kupiłem elektryka. Pozdrawiam was, jak wam się podoba, łapki w górę, subskrybujcie. Zapraszam na następny odcinek.